Cześć Wam, pozdrawiam Was ze swojego ulubionego miejsca w Krośnie, antykwariatu Zbyszka Oprządka. Siebie nie pokazuję, żebyście nie widzieli, czy mam maseczkę, czy nie. W każdym razie dzisiaj chciałem pokazać obrazy, które są u Zbyszka na wystawie jednej z najbardziej genialnych artystek nieodkrytych, Marzeny Majki z Krosna. Wszedłem, znaczy ja znam twórczość Marzeny, ale po prostu jest kolejny progres, to jest szale, to jest po prostu coś niewiarygodnego. Popatrzcie, one są bardzo inspirowane naturą. Można je tutaj zakupić na miejscu, większość już sprzedana, ale wiem, że są domalowywane. One to są takie trochę kolaże doklejane, suszone, też rośliny pięknie oprawione na papierze, który zrobiła sama autorka. Trochę tutaj są, tu mamy wierzby na przykład ogławiane. Ja tak przejdę po nich. No po prostu przepiękne rzeczy. Wiele sprzedanych już. I jeszcze to jest sam plakat główny wystawy Wiosna Leśnych Ludzi. Przechodzimy przez szafę do drugiej części. Tu mamy zabawa wchowanego, wiosna w rzece, ślimaki, zabawa w berka i spacery mam. Bardzo mi się podobają. Trudno mi to opisać dlaczego, ale chyba też dlatego, że oczywiście dużo o przyrodzie, ale też sposób, w jaki ta przyroda jest przedstawiana, jest naprawdę przepiękny. W ogóle jest to jedno z moich ulubionych miejsc w Polsce. Antykwariat Zbigniew Oprządek w Krośnie. To jest po prostu centrum życia tutaj u nas. A to moje zdobycze. Wiosenne kwiaty leśne, tańczące zwierzątka i dżownice i podbiały. I kupiłem jeszcze taką piękną bajkę Śpioszka Popielica z pięknymi ilustracjami też przyrody. Cudowna.